Cześć, cześć, siemaneczko. W dzisiejszym odcinku sobie już ostatni magazyn z tego maratonu magazynów omówimy. Jest to magazyn Ninjago Legacy. Myślę, że taki to jest najbardziej taki, taki warty uwagi, bo Legacy Ninjago fajne magazyny wypuszcza. Są one większe niż standardowe, mają fajnie zabawki opakowane w takie kartoniki. No i przeważnie są karty i limitowana karta. Tu jest wszystko na ten klej taki, tu mam jego kawałek, na ten klej, który nie brudzi, choć tu mi się tak przylepił, że się oderwało, ale to nie szkodzi. Dobra, przejdziemy sobie, przejrzymy magazyn tego opening za chwilę. Chociaż nie wiem, czy to było z tego magazynu, czy jednak było do któregoś z tych omawianych wcześniej. Nie wiem. W każdym razie opening, akurat mam dwie saszetki chyba. Zaraz sprawdzę. Dokładnie, mam tu drugą. E, także opening będzie w jakimś oddzielnym odcinku. Dobra, przejdźmy, omówimy sobie magazyn. Dobra, magazyn. Okładeczka. Tak jak wspominałem już, są większe. Porównując na przykład do tego Batmana, to widzimy tutaj różnicę w wielkości tych magazynów standardowych. Okładeczka. Tu mi się bardzo podobają te, te takie przedziały wytyczone na te karty. Tu mamy takie te plakaciki, co są. One są, mm, można je kolekcjonować. Ja nie zbierałem od początku, bo to jest numer, to jest chyba starszy numer, kupiłem. Tak, pierwszy, bo teraz jest jeszcze nowszy, ten drugi z Jayem chyba i yy, z Jayem i wężonym jakimś, ale nie pamiętam już którym. Spis treści, komiks. Tu zawsze komiksy są obszerne, yy, zawsze są spoczko. O właśnie, reklama kart. Yy, komiksy, ogólnie fabułę mają lepiej dopracowaną, z, z tego co zauważyłem. Yy, I tak, pierwszy plakat to tak wygląda. Drugi plakat to kol. Tak w tą stronę pionowo. Yy, taki duży. Yy, dalej reklama magazynu Jurassic. Yy, tu to jest zadania. Dokładnie. Zadania. Tu y, jest taki opis, biografia Nindroida.
Tu historia Nindroidów, czyli takie yy, fakty po prostu przedstawione. Tu znowu zadania, tu też, yy, tu też. Niekoniecznie zadania. Yy, to jest yy, seria dla aha, takie, no po prostu takie obrazek tu mamy i to można kolekcjonować. Tu nawet jest do wycięcia zaznaczone spoczko. Ja nie kolekcjonuję jakoś. Tu taka historia w skrócie z epizodu, z ojejuś, Star Wars Ninjago, mylą mi się trochę, z pierwszej serii Ninjago. Dobrze mówię. Tak. Dokładnie. Oglądałem tą serię w całości. Tu Lego City magazyn. Tu są te zestawy z Ninjago, Virtuocola. Tu konkurs, tak jak standard. W następnym numerze. Poczekajcie. Co mi się pokitłasiło? Oj kurczę. Nie wiem. Wyjaśnienie napiszę wam, bo nie wiem. Wydawało mi się, że następny jest ten Jay i y, ten wężon. Bo ten magazyn już jest dostępny przecież. Nie wiem. Dobra, nieważne. czternastego maja. Nie, nie wiem. Ale przecież to było tak samo zapakowane. Mi się wydaje. Dobra, nieważne, mniejsza z tym. Yy, czternastego maja, czyli od jutra, tak? Dzisiaj, od, nie, od pojutrze. Tu reklamy innych magazynów. No i cóż, zabawka myślę ciekawa, bo Lloyd, kamienni wojownicy ogólnie rzadcy są, rzadko się pojawiają. Tu jeszcze taki plakacik Garmadona. I na koniec można wyciąć sobie maskę. Kozak. Dobra, yy, przejdźmy, odłożę sobie na bok. Tu mamy kartę yy, Garmadon edycja limitowana, to sobie miniemy. Wezmę, pokażę wam zabawki. Jest to Nindroid, tu broń, taka standard. Ten Nindroid taki standardowy, bo niektóre też były z maskami. No spoczko, nadruk na plecach, na nogach nie ma nadruku. Yy, dalej mamy Kola, który ma już nadruk. I tu, i tu. Na plecach też. Młot, fajnie zaprojektowany. Yy, te chusty takie yy, charakterystyczne dla sezonu trzeciego. Dobra. Kończymy. Podsumowanie. Jest magazyn, karta limitowana, dwie kozackie figurki i no i tak się zastanawiam, czy te karty były tu. Nigdzie tu nie piszę o kartach.
Nie wiem, może były w, w, albo w Jurassicu, albo w Batmanie. Nie wiem. Dobra, nieważne. To cóż, to będzie na koniec. Skończyliśmy maraton. Dzięki za oglądanie. Cześć!